Julia Anastazja Wieniawa znów spotkała się z ziomalką Kendall Jenner. Uszczypnijcie mnie, proszę. Julia Wieniawa powitała nowy tydzień w stolicy Francji. Dzięki współpracy z jedną z czołowych firm kosmetycznych zyskuje możliwość nawiązywania nowych relacji oraz odświeżania dawnych przyjaźni. Na liście jej sławnych znajomych znajdują się m.in. Kendall Jenner i Cara Delevingne, z którymi zapozowała do zdjęć. Julia Wieniawa w bardzo młodym wieku osiągnęła maksimum rozpoznawalności na rodzimym poletku. Co jakiś czas na ekrany wchodzą filmy i seriale z jej udziałem. Od kilku dni w sklepach możemy zaopatrzyć się w jej drugi krążek. W sezonach wiosennych ocenia zmagania uczestników show Mam Talent. A kiedy zajdzie potrzeba, to chwyci za mikrofon i poprowadzi festiwal. Weźmie udział w sesji zdjęciowej lub pojawi się na planie kampanii reklamowej. Coraz częściej odnosimy wrażenie, że dopełnieniem wielobranżowości 26-latki byłoby spisanie przez nią swoich wspomnień i wydanie ich w formie autobiografii. Zobacz, Julia Wieniawa wygina się i pląsa z tancerzami w klipie promującym nowy album. Internauci już wydali werdykt, światowy poziom. Nic dziwnego, że marka kosmetyczna L'Oréal Paris w maju ubiegły rok wyróżniła Wieniawę, honorując ją tytułem jednej z globalnych ambasadorek. W ramach wypełniania swych zobowiązań ruszyła na podbój europejskiej stolicy w towarzystwie Grażyny Torbickiej. Panie miały okazję przejść się po wybiegu podczas trwającego tam tygodnia mody. Julia Wieniawa w bardzo młodym wieku osiągnęła maksimum rozpoznawalności na rodzimym poletku. Co jakiś czas na ekrany wchodzą filmy i seriale z jej udziałem. Od kilku dni w sklepach możemy zaopatrzyć się w jej drugi krążek. W sezonach wiosennych ocenia zmagania uczestników show Mam Talent. A kiedy zajdzie potrzeba, to chwyci za mikrofon i poprowadzi festiwal. Weźmie udział w sesji zdjęciowej lub pojawi się na planie kampanii reklamowej. Coraz częściej odnosimy wrażenie, że dopełnieniem wielobranżowości 26-latki byłoby spisanie przez nią swoich wspomnień i wydanie ich w formie autobiografii. Zobacz, Julia Wieniawa wygina się i pląsa z tancerzami w klipie promującym nowy album. Internauci już wydali werdykt, światowy poziom. Nic dziwnego, że marka kosmetyczna L'Oréal Paris w maju ubiegły rok wyróżniła Wieniawę, honorując ją tytułem jednej z globalnych ambasadorek. W ramach wypełniania swych zobowiązań ruszyła na podbój europejskiej stolicy w towarzystwie Grażyny Torbickiej. Panie miały okazję przejść się po wybiegu podczas trwającego tam tygodnia mody. Julia Wieniawa zakumplowała się z Kendall Jenner. Dla przebojowej gwiazdy występ w roli modelki nie był pierwszyzną.
Już rok temu mocno zaznaczyła swoją obecność na paryskim catwalku. To właśnie wtedy po raz pierwszy spotkała za kulisami swą idolkę, Kendall Jenner, która w ramach jesiennej metamorfozy zaprezentowała jasny odcień blondu. Zobacz też. Julia Wieniawa publikuje zdjęcie z Kendall Jenner i zwraca się do nowej koleżanki. Dzielenie wybiegu z tobą było wspaniałe. Minionego wieczoru Julia Wieniawa miała okazję odświeżyć nawiązaną wówczas znajomość. Ponownie stanęła przed obiektywem aparatu w towarzystwie amerykańskiej celebrytki. Polka nie posiadała się z radości na widok tylu sław zebranych w jednym miejscu. To prawdziwy zaszczyt być częścią tego pięknego święta kobiet i piękna. Nadal nie mogę w to uwierzyć, uszczypnijcie mnie, proszę, napisała na Instagramie. W udostępnionej przez nią karuzeli znalazły się też pamiątkowe fotki z Carą Delevingne i Isabelą Merced. Jest czego pozazdrościć.